Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Przez długi czas nie było żadnego zestawu z serii LEGO Sonic. Pora to w takim razie zmienić i dzisiaj wybierzemy się do świątyni Master Emerald. 325 elementów, 150 zł katalogowo i naturalnie taniej w al.to. W zestawie znajdziecie dwie minifigurki, są to Knuckles oraz Amy, no ale przypominam, że w serii LEGO Sonic mamy naprawdę bardzo atrakcyjne odlewy głów bohaterów, no a sam Knuckles ma też te charakterystyczne nakładki na dłonie, żeby wyglądał tak, jak wyglądał w grze. Ja też wiele razy mówiłem, że jeśli chodzi o Knucklesa, to jest to moja ulubiona postać z Sonika z tego względu, że kiedy byłem mały, w McDonald'sie była seria zabawek z Sonika i miałem taki pojazd, który się nakręcało i Knuckles tam się ruszał w tym pojeździe. No i to chyba dlatego jest moja ulubiona postać, bo jak grałem w Sonika, to w sumie najczęściej grałem Sonikiem. No ale jeśli chodzi o zestaw, to on wygląda w ten sposób. Mamy tutaj taki dość otwarty budynek, jest to po prostu fragment otoczenia, jest też niewielki mech, czy też właściwie robot. No i tak jak mówiłem wcześniej, dwie minifigurki. Mamy tutaj też wyrzutnię winogron i worek treningowy, który został przymocowany do palmy. I to właściwie wszystko, więc nie ma tutaj zbyt dużo do oglądania, no ale sam zestaw też nie jest zbyt wielki, to jest niespełna ponad 300 elementów. To co? Wy już wiecie, jak to wszystko wygląda, zaraz zobaczycie to wszystko w częściach, o ile będą przezroczyste worki, na co szansa jest raczej nikła, a potem już zestaw będziecie mogli pooglądać po złożeniu. Kiedy już poskładam zestaw, będziemy mogli sobie oczywiście zwiedzić świątynię, pooglądać z bliska szmaragdy chaosu i zajrzeć choćby do pokoju Knucklesa, ale i będziemy mogli sobie postrzelać winogronami w Egg Robo. Ale zanim oczywiście to uczynimy, zerknijcie sobie na drugą stronę pudła. No i jest tutaj właśnie wspomniany przed chwilą pokój Knucklesa. Tutaj możecie zobaczyć, ile rośnie winogron, a tu jeszcze możecie zerknąć, jak wygląda ten mały prosiaczek, który mnie osobiście kojarzy się z miniaturową wersją prosiaka Porkiego, więc jeśli macie jego figurkę z kolekcjonerskiej serii na licencji Looney Tunes, to będziecie mieli takie fajne uzupełnienie. No dobra, w środku znajdziemy trzy torby z klockami w wersji papierowej i instrukcje, naklejek żadnych nie stwierdzam, to w takim razie nie przeciągam, idę to poskładać i zaraz będziemy mogli pooglądać set z bliska.
A teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, że zamieniamy figurki na Star Warsowe, a zamiast Eggrobo dajemy jakiś taki prosty czteroplusowy statek kosmiczny i co? I mamy zestaw z Gwiezdnych Wojen i tak się kręci to w tym LEGO. No ale dobra, tutaj nie ma Gwiezdnych Wojen, tutaj trzeba pokonać Eggrobo, żeby oczywiście obronić tego małego świniaczka. No to co, może zerknijcie sobie na początku na świątynię. Gdybyśmy polecieli tym ostatnim trendem z TikToka, to byśmy powiedzieli, tu się strzela, tu się wchodzi, tu się schodzi, tu się wali, tu się zbiera a tam z tyłu się śpi. Dobra, to nieważne. Tak mi się teraz przypomniało i skojarzyło. Mamy katapultę, no wiecie co, katapulta jak katapulta. No mamy po prostu klocki zamontowane na zawiasie, żeby sobie tym miotać. Strzelanie winogronami to tak raczej chyba nie leży w kręgu moich zainteresowań, ale żeby nie było, pokazuję. Co do samej świątyni. Mamy tutaj szmaragdy chaosu, które są umocowane na tych kolumnach, więc możecie tutaj udawać, że pokonujecie planszę i skaczecie, zbieracie i w ogóle. Tutaj oczywiście rosną winogronki, żeby było czym strzelać. Tu, jak mówiłem wcześniej, tu się wchodzi, tu się schodzi, a tutaj mamy worek treningowy i rzeczywiście można w niego uderzać. O, można go też rozwalić, jeśli się przesadzi, ale to wiecie, chyba Knuckles tutaj za dużo kreatyny sobie ostatnio władował i stąd taki efekt. Ładnie wygląda ta palma, bo rzeczywiście wygląda tak bardzo growo i rzeczywiście te liście są takie inne, takie właśnie jak wyjęte z Sonika, ale to wiecie, to są jakieś po prostu detale, że można się nad tym, no może nie, że rozpływać, ale rzeczywiście wyglądają całkiem spoko. A jak mówiłem znowu wcześniej, tu się śpi i jest tutaj wmontowane łóżko. Mamy oczywiście też, jeśli chodzi o takie detale, Chaos Cole i to w sumie tyle. Jeszcze tutaj jest pojemnik na przykład na winogronka. Można sobie tutaj je schować, żeby był zapas do strzelania. I to właściwie tyle. Budynek jest niewielki, nie ma tutaj jakoś specjalnie wiele detali. Zerknijcie na Eggrobo. Zdecydowanie to nie jest najlepsza mechaniczna konstrukcja z LEGO Sonic, ale okej, niech będzie. To, co mi się podoba, to te nadruki na okrągłych tajlach 1 na 1, bo mamy tutaj takie jakby dokręcone śrubki. Ręce i nogi mogłyby wyglądać nieco lepiej i przede wszystkim mogłyby być nieco bardziej stabilne. Właściwie wszystko mogłoby tu być nieco bardziej stabilne, bo jeśli chodzi o te elementy na plecach, to też to mogło być nieco lepiej trzymające się i też na przykład tak nie rozpadające się, bo tutaj są zdecydowanie duże luzy. Ale bardzo podoba mi się ten element na ręce. Tutaj mamy jeszcze miotacz groszków, no a tutaj oczywiście chowa się świniaczek, którego musimy uratować i on naprawdę wygląda przeuroczo. No jaki on jest słodki, ale w ogóle te zwierzaki, które są w Soniku, to wyglądają naprawdę całkiem spoko. No i to tyle. A nadruk na kopułce wygląda ok i wydaje mi się, że jeśli chcielibyście zrobić coś takiego bardzo odjechanego w klimacie post-apo, to ten element może Wam się przydać. No i teraz minifigurki i powiem tak, główki to jest naprawdę absolutny top. Jeśli chodzi o główkę Knucklesa, wygląda świetnie. Ten ogonek mógłby być po prostu gumowym elementem wpinanym między nóżki a torsik.
Rączki wyglądają spoko, no tylko wiecie, ma się wrażenie, że po prostu ubogo zadrukowane są torsiki postaci w tej serii, ale i tak wygląda spoko. Jeśli chodzi o Amy, jest ok, tylko ja mam jeden problem, bo element sukienkowy, który jest odlewem, powoduje, że nie można rąk zginać do końca i to jest rzeczywiście bardzo takie upierdliwe, ale jeśli chodzi o odlew główki, wygląda przeuroczo. No i naprawdę, ja lubię takie główki w LEGO, które są 3D, które są bardzo niestandardowe. Ja wiem, że niektórzy twierdzą, że w ogóle to jest bardzo nielegowe, ale ja lubię takie miłe odstępstwa i też na przykład bardzo lubię zestawy, no serię figurek z Looney Tunes, czy z Muppetów, czy też Simpsonów. To tak w skrócie na podsumowanie. Bardzo ładne figurki, przynajmniej według mnie, no ale jak mówiłem wcześniej, ja po prostu bardzo lubię te niestandardowe odlewy głów. Jeśli chodzi o Eggrobo, absolutnie bez szału, wydaje mi się, że były ciekawsze propozycje różnych mechanicznych konstrukcji w tej serii, a jeśli chodzi o świątynię, no cóż, są fajne momenty, jak na przykład palma, ale tak poza tym absolutnie bez szału. Wydaje mi się, że w zestawach, które nawiązują do gier, powinno stawiać się na bawialność. A tutaj tej bawialności nie ma, no bo umówmy się, walenie w worek treningowy to nie jest funkcja zabawowa. I w Minecrafcie, kiedy mamy jakieś elementy, które wybuchają, które się przesuwają, jakieś zapadnie i tak dalej, to jest spoko. A tutaj tego brakuje i w ogóle mam wrażenie, że te zestawy z Sonika, o ile nie ma się tego zestawu startowego, są takie właśnie bardzo mało growe. I tutaj też tak jest. No ale figurki zdecydowanie są w stanie to wszystko wynagrodzić. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć!